Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska. Jesteśmy na konferencji prasowej Alkomaster. Jest ze mną współorganizator Pioter, cześć.
Współprowadzący dokładnie, ale zdecydowanie tak.
Współprowadzący imprezę.
Trochę tak, trochę tak. Dzisiaj Trypson robi robotę. Idzie mu, mam nadzieję, że dobrze, ponieważ nie widziałem połowy. Ale trzymam za niego kciuki, no Trybała to gość, umówmy się.
Na pewno znasz zasady tej gali, tej imprezy.
Oczywiście, że znam.
Powiedz mi trochę o nich.
Poczekaj sekundkę.
Ściągę znajdziemy i będziemy tutaj wiedzieć co i jak.
Tak, znajdziemy.
Ale słuchajcie, jestem bardzo ciekawa.
Ogólnie, znaczy, <clears throat> to ogólnie zależy, o co pytasz. Bo jeśli chodzi o sam ogół, to nie polega na tym, żeby zawodnicy wypili jak najwięcej i się uchlali, tylko alkohol jest dodatkowym ułatwieniem albo utrudnieniem dla kogoś w wykonywaniu zadań, które będą po kolei. Alkohol jest stopniowany procentowo. Zaczyna się od piwska, potem leci kolorowa, nalewka i tylko gorzej.
O, mocno.
Jest.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o zadania, jakie to będą zadania? Bo z tego co wiem, to jakieś jedzenie robali na przykład.
A, to jeszcze... Tak, no to są zadania, które można by podpiąć pod klasyczne YouTube'owe challenge, dlatego wolimy jeszcze wszystkiego nie zdradzać, ponieważ można by się bardzo szybko spalić, a umówmy się, ziomal, który jest porobiony i zobaczy żywe robaki, może się naprawdę zaskoczyć. Nie mówię, że tam będą żywe robaki, ale mogą być.
A powiedz mi, czy ty byś nie chciał wziąć udziału w takiej imprezie?
Wiesz co, ze względu na mój content i wizerunek, który tworzę, bardzo mi pasuje rola, w której jestem. Backstage jest bardzo wygodnym miejscem. Jak będzie trzeba, żebym wystąpił na scenie, oczywiście, co by nie mówić, jestem w stanie przebić tu każdego. Tak, właśnie rzuciłem wyzwanie absolutnie każdemu, kto się poczuł. Ale z perspektywy samego siebie mi jest git w tej pozie, w której jestem.
I jadłbyś robale na przykład, gdybyś miał taki challenge?
Za pieniądze? Oczywiście, że tak.
Kurde, jak was można łatwo kupić.
Mało, nie, poczekaj, sprostuję, żeby nie było, że za pieniądze. Po pijaku, jasne. <laughs>
Aha, a sarenkę byś zjadł na przykład?
Sarenkę, w sensie żywą sarnę?
Nie, żywej nie. No dobra, żywą.
No to... No to nie, to nie ma opcji, co ty? To prędzej bym zdechł na zawał niż, wiesz, dogonił taką sarnę. Jestem gruby, co by nie mówić, no to wiesz, to wszystko wpływa, wszystko wpływa.
A jeżeli chodzi o na przykład challenge sportowe, dałbyś radę?
Jeśli chodzi o challenge sportowe, wydaje mi się, że tak, ale poniżej minuty, bo potem mi odcina tlen, no jednak, co by nie mówić.
Czyli nie trenujesz nic?
Nie, absolutnie. Mój styl życia jest nastawiony na absolutnie niezdrowy i dbam o to każdego dnia. Każdego dnia staram się sprawić, żeby ani jednego ćwiczenia, ani jednego zdrowego posiłku nie było w moim życiu. Dlatego jestem tutaj, a nie tam.
Zdradź mi tajemnicę, na pewno słyszałeś, jak można się przygotować do konkurencji w Alkomaster.
Kurczę pieczone. Generalnie ciężko się przygotować, ponieważ to są bardzo różnorodne... A, śmiało. To są bardzo różnorodne konkurencje.
Pytania, siemano.
Ale jak ktoś chce protip, to przez tydzień po prostu jedzcie rosół i tłuste rzeczy.
Ogólnie ja szukam fejmu, od dzisiaj szukam fejmu i dam się na każdy wywiad.
Słuchajcie, pomóżmy mu.
Kolar, nie przeszkadzaj im w wywiadzie, no k***a. Na nas przyjdzie kola.
Tak, nie przeszkadzasz.
Nie, słuchajcie, pomóżmy Kolorowi, pomóżmy Kolorowi. Queen of the Black zadziałała z psem, my damy radę z Kolarem. <laughs> Zbierzemy ten hajs.
No właśnie, ja też wrzucałam na storkę Queen of the Black tam.
No. Widziałem, widziałem.
A wiesz coś o, z tego co wiem, to piesek ma się dobrze.
Wiesz co, tak, z tego co wiem, to piesek ma się dobrze, nic tam się nie stało. Wygląda to na totalny scam, co mnie nie dziwi. Nie zdziwi mnie też totalnie, jak kiedy sytuacja zostanie wyjaśniona albo kiedy się skończy, Queen of the Black wstawi smutny filmik o tym, że ma problemy ze sobą i dlatego tak zrobiła. Ale uważam, że to jest totalny scam. Chociaż cały czas czekam na wyrok Rewo, umówmy się. On stwierdził, że tam pojedzie, będzie pytał te kliniki, więc jak mu się chce, śmiało. Ja bym nie angażował czasu na kogoś takiego.
Wracając do challenge'ów, nie będę pytać, jakie jest najtrudniejsze twoje wyzwanie, no żeby nie zdradzać, bo może kiedyś weźmiesz udział, tak?
Może się zdarzyć, może się zdarzyć. Jeżeli ktoś mi zajdzie za skórę, to jak najbardziej. Nie chcę wskazywać nikogo palcem, ale Robert Pasut, nie masz psychy. No i zobaczymy, co będzie.
A wracając do pytania, uczestnicy jak się przygotowują do zawodów? Podpatrywałeś?
Kurczę, pieczone najróżniej. Niektórzy chodzą na imprezy, niektórzy wchodzą w taką trochę bardziej ascezę, pilnuje siebie, żeby nie przegiąć. Niektórzy na ciężkich posiłkach, także zobaczymy. Bo tak naprawdę co zawodnik, to inna taktyka, także może być grubo.
Ja również jestem bardzo ciekawa.
Przeprowadzam wywiad.
Tak?
Tak, jak najbardziej.
Czy mogę dołączyć?
Z najlepszą polską dziennikarką jak najbardziej.
Fiu, fiu, brzmi dumnie.
Tylko to zaszczyt.
Uszanowanką.
Uszanowanko.
Miło mi, Rudolf.
Jaki szarmancki.
Witam cię, Rudolfie.
Nie znamy się, ale kto wie, możemy się poznać.
Ale musisz, Monika, przyznać, że szarmancki chłop, no nie?
Bardzo.
Tak.
Mi bardzo imponują dżentelmeni, także dziękuję ci za piękne przywitanie.
Mi też.
I zobaczcie pocałunek w rękę.
Mi też.
To jest niebywałe w dzisiejszych czasach.
To prawda.
Skąd się biorą u ciebie takie dobre maniery?
Życie obfituje w niespodzianki, słuchaj, wiesz co, no rodzinie jestem z Sandomierza, także myślę, że to wychodzi z wychowania, prawda, wiesz.
Tak. Raz matkę, raz obcą kobietę. Ważne, żeby pocałować.
Tak to wygląda, nie bójmy się tego powiedzieć.
No dobrze, czyli zawodnicy różnie, bardzo różnie się przygotowują.
Tak, każdy ma totalnie indywidualne podejście, ponieważ wiesz, to jest o tyle specyficzne, że tak naprawdę masz tu wyzwania i masz tu utrudnienie, alkohol, etanol. Trzeba to rozważyć. To nie jest jak stricte fame czy inne freaki, gdzie idziesz po prostu, wiesz, na trening i tyle, ile wyrobisz, to super.
Tyle, ile ci zostanie w pamięci w oktagonie, to super nie. Tu masz pełną dowolność, możesz się przygotowywać na każdy sposób. Możesz tak naprawdę pić dzień w dzień i żygać i to też jest przygotowanie, jakkolwiek źle to brzmi.
Rudolf, jak ty myślisz, jak można się przygotować do takiej imprezy?
No słuchaj, wiesz, jak można się przygotować? Można się przygotować jak najlepiej. Jak widać, mamy tutaj bardzo różnych zawodników z bardzo różnych środowisk. Mamy osoby, które są, wiesz, doświadczone w boju, które chleją dzień w dzień. A mamy osoby, które chleją tutaj po raz pierwszy. Uważam, że wiesz, że to jest bardzo ciekawe starcie i nietypowe. Kto zwycięży, kto wygra, kto wróci na tarczę, a kto z tarczą.
To prawda.
Kto wie, przekonamy się końcem listopada! Oglądajcie Alkomaster!
A zostawiając gadki typu zobaczymy, co pokaże oktagon, to jestem mega ciekawy Kruszwila, ponieważ Marek cały czas się utrzymuje swojej abstynencji i tego typu.
A czy ja uważam, że Marek jest paną, to mi nie wypije za wiele.
Okej, to jako drugi współprowadzący ja stwierdzam, że Marek sobie zajebiście poradzi, a zżyga się tak, żebyś tego nie widział.
Tak? <laughs> Zobaczymy.
Powiedzcie,
No właśnie, Monika, mam takie pytanie. Kurczę pieczone, co by nie było, najlepsza polska dziennikarka nie chciałaby się spróbować?
w tej imprezie zawalczyć?
Dokładnie w tej imprezie.
Ja mam bardzo słabą głowę, bardzo.
Naprawdę? Ile potrzebujesz?
Nie nadaje się po prostu.
Myślę, że nie jesteś jedyna. Tutaj wiele osób ma słabą głowę.
Kieliszek prosecco i ja już tak pływam.
Grozisz czy obiecujesz?
Ja rzadko piję, bo bardzo dużo jestem wszędzie tak naprawdę, nie ma nawet kiedy.
No tak.
Jak spotkam się z przyjaciółmi raz na jakiś czas, to rzeczywiście później ten jeden kieliszek robi swoje.
Poleci.
A chciałam jeszcze zapytać, bardzo mnie interesuje, jak myślicie, czy kobiety, czy faceci, kto ma większe szanse, kto ma mocniejszą głowę?
Wiesz co, to moim zdaniem, ja zacznę.
Czy wiesz, 20... Dobrze, dobrze, proszę Piotr.
Moim zdaniem tu totalnie nie ma rozeznania, tak naprawdę jedyne co tu może zagrać to masa człowieka, ale tak naprawdę poznałem w życiu tyle kobiet, które naprawdę miały taką banię, że szapoba. Żadna